Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać w Among Us. Zacznijmy. Dobra, już jestem w grze, więc poczekajmy, aż się zacznie. Dobrze, więc zaczynajmy rundkę i trochę dużo to czasu zajmuje. Jesteśmy crewmate'ami, ale czy będziemy mieć jakąś fajną rangę? Nie, jesteśmy zwyczajni. Dobra, jedziemy z tą grą. O. Czemu tak krótko? Nawet nie minęło 15 sekund. Dobra, dyskusjon. Muszę zapytać co. Nie ma tu co? Nie, jest tylko how, czyli kto. Czemu nie ma polskiej wersji? Jezu, nienawidzę ludzi, którzy opuszczają dlatego, że nie są impostorami. Bo ktoś będzie taki. A, będzie impostorem. Wchodzi na serwer crewmate. Ej, wychodzi, ta gra jest do bani, daje łapkę w dół. Dobra. A, zapomniałam wam powiedzieć, że zmieniłem kolor na czarny. O, tu jestem. Tu. Jak wy lubicie czarny, to napiszcie w komentarzu. Właśnie, napiszcie, jakim zawsze gracie kolorem w Among Us. No chyba, że nie gracie, no to już trudno. No to po prostu napiszcie, że nie macie tego. Dobra, został wyrzucony, więc idziemy teraz do tego download z kafeterii do Mi Tablet. Zaraz, dobra, nie wiem, jak to działa. Idziemy dalej. Kas, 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 kas. A jakby ktoś miał problem w zrobieniu karty, to wystarczy zrobić tak. Na środek potrząsać i już. Ile jest tu tego? Dead. Her, ten. Umarł Hen Posób. Przykro mi, że umarłeś. Dobra, nieważne. Ej, dlaczego? Przecież on żyje. O, zagłosował. Widzę. Dobra. Here. Dobra, możemy napisać here. Czyli gdzie? Ja muszę kogoś uczyć, co to znaczy here? Chyba nie. Zostawcie like and subscribe. Dobra. Głosuję na niego. Bo on to zgłosował. Dobra. Ja głosuję na niego. Jeżeli on nie był, no to lis. Aha, super. Zagłosowałeś to, znaczy powiedziałeś już lis. Czekaj, co to znaczy lis?
Lis. Les. Les. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, bo mi się teraz nie chce sprawdzać. Dobra, idziemy dalej. Bum, bum. Mi tablet do Zero. My mieliśmy z kafeterii do mojego tabletu, a później z mojego tabletu do... Ej, no to trochę rozbudowane. O! Ostatni task. I będziemy musieli iść na kamerę. Słuchajcie, napiszcie w komentarzu, co robicie, kiedy skończycie wszystkie... Ej, tego jeszcze nie miałem. Jeszcze go nie widziałem. Co robicie, kiedy zrobicie wszystkie taski? Ja zawsze albo chodzę sobie po prostu, albo idę do kamer. A ja częściej idę do kamer. Dobra. Teraz, nie wiem. Przewinę, jak coś się stanie. Znaczy, zrobię cięcie, jak coś się stanie. Ej, słuchajcie, tam była jakaś osoba, która się przemieniła. To jest impostor. Musimy ją na gorącym odcinku znaleźć. Tamta osoba się zamieniła, ale nie widziałem, jaki kolor. Jaki kolor? O, wyszła! Ja, super. Dobra, wychodzimy z gry. Dajcie mi chwilę, żeby znaleźć kolejny. Dobra, jestem. Nie, ja nie chcę być fioletowym. Zmieniaj ten kolor. Dobra, wolałem fioletowy niż brązowy. Ale nieważne. Jeszcze możesz tu dobiec, proszę cię. Ja chcę tu grać. Nagrywam odcinek, a ty musisz... O, jest. Krew boty. Engineer! Dobra, dobra, gdzie jesteśmy? Dobra, mamy tak. Moment go task jako wy. Okej, pokażcie, że jesteście tam i tam, dobra. Okej, dobra, idziemy je naprawić. To było prostsze, niż myślałem. Elektryk. Mam tylko jedno zadanie. Było etapowe, kurde. Dobra. Jeszcze tam musimy iść. Nie uciekam. Czemu on mnie goni? Coś tu był! Widzieliście?
Okej, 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 wiemy już. Wiem, wiem kto. Wiem, muszę tylko naprawić ten. Zabije mnie. Naprawcie światło, please. Okej, okej, okej. Wiem, kto to jest, patrzcie, teraz odgadnę. Dobra, chwila. Ej, zaraz. To on się przemienił w tą osobę. Start. Nie wiem, jak głosuję. Po prostu sobie skip mówię. Bo nie wiem, kto to może być. Mam 5 sekund na gotowanie. Co to jest za gra? Co to jest za gra? Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzach, co to jest za gra. Przypnę wam serce. Dobra, idziemy sobie teraz go. Okej, jesteśmy. I teraz idziemy na kamerę. Ej, jesteście... Dobra, gdzie on wyskoczy? Czy on wyskoczy tutaj? Ja muszę go pilnować cały czas, bo jak się przemieni, to ja nie będę tego wiedział. Okej. Ding, ding. Dobra. Zrobię cięcie, bo chyba was nie interesuje to. Musimy kogoś uratować przed nim. Czyli ten mieć. Jest potencjalna... No. O, dobra. Na szczęście już go nie zabiję. Dobra, widzowie. Jestem duszkiem. I lecę cały czas za mordercą. Chcę sprawdzić. Mogłem go uratować. Przemieni się. Pomarańcze. A nie zdąży. Ile zostanie wywalony. Zostanie wywalony. I co? Zostanie wywalony. Wywalony. No. Właśnie wyrzuciliście crewmate'a. Brawo! Po prostu jesteście najlepsi. Czy oni mają jakiegoś disco? Dobra, dobra, zaraz widzimy się, jak znajdę nową grę. Dobra, jesteśmy. Zaczynamy rundkę. Biały. Już zaczynamy. Na szczęście. No i znów biegiem. 200 lat. Ej, można cię zdeletować, żeby był od razu. Zaraz, jeżeli... Czyli ktoś może rozpocząć grę. Okej, okej. Dobra, widzowie, teraz robimy coś najlepszego. Robimy tak. Robimy. No, super.
Aha, czyli jednego crewmate'a mamy z głowy. Oh yeah. Dobra. Wow, nie był impostorem. Co? Kurde, zabił go. Ej. A, może raportować. Here. Nie, nie napiszę here. Mute his animapad. Co to jest za animopotipo? Ej, zaraz, mogę zagłosować na niego, to gdyby każdego wywalili. Ale nie, na szczęście nikt nie wie, kto go zagłosował. Więc widzowie, chyba ten impostor. Ej, naprawdę to jest najszczęśliwsza gra i dobrze, że ja już mam nagraną. Musimy iść tam sobie. Nie widział mnie. Mam nadzieję, że mnie nie widział. Co? Nie wiem, czy to była prawda. On napisze moje nick. Leje. Leje. Jezu, oni nadal chcą. Oni chcą nadal wywalić. Dobra. Ja głosuję. Lis. Clean the band. Czemu piszą lis? Co to znaczy? Lis. Wizard. Wizard. Ja napiszę no. No. Muting. Ja też mut ten. No. Zaraz. Teraz wyrzucono jednego. Ile zostało ludzi? Powiedzcie, że dwa. Są trzy ludzi. Ha, wygraliśmy grę! Co jest? Zdobyto osiągnięcie Slayers. Naciśnij, aby społecznościowy? Nie, do widzenia. Ja, completed, jeszcze raz. Nie. Dobra, dajcie mi chwilę, znajdę kolejną grę. Dobra, jestem i to chyba ostatnia gra. Widzowie, bo to już za długo trwa. Ja to muszę jeszcze zmontować, pamiętajcie widzowie, że ja muszę zmontować, to nie jest tak jak ten, że on biegnie i już jest zmontowany.
Bum, krew mate. I zwyczajny. A nie. Sting. Aha, nikt nie umarł. Ale to dziwne, bo powinni umrzeć od razu po wejściu do gry. A, zginął. Nie, po prostu. Okej, dobra, nie wydarzy. Przecież każdy może to tak zrobić. Siup. No. O. Dobra. Jaki ja jestem? Wizard. Ja mam wizard. Patrzcie, będę siebie wywalać. Ciekawe, czy mnie wywalą. Okej. Thank you. Jest thank you. Jest takie coś jak thank you. No ma. Ja zostanę wyrzucony? Dobra. Wyrzucony zostałem, bo chcę być duchem. O, no impostor. Co? Dobra, nieważne. Dobra, kogo ty by uratować? Dobra. Impostorzy zawsze są sus. To logiczne. Dobra, ile tam było? Czekaj, co? Czekaj, co? Sus. Pegasus. Emergency meeting! Wiecie co, widzowie, to chyba was nie interesuje, więc może zakończmy ten filmik. Siema, widzowie, cześć! Zostawcie like and subscribe. Pa!